Wszystko zaczęło się od skradzionego pojazdu Audi A cztery.
Policjanci z Chojnowa zauważyli e, w jednej z podchojnowskich miejscowości skradziony z terenu Świdnicy pojazd Audi A cztery. E, w tej sprawie zatrzymali trzy osoby i w wyniku dalszych czynności, które przeprowadzali, ustalili pasera. W związku z powyższym musieli udać się do Legnicy, gdzie został zatrzymany trzydziestodwuletni legniczanin, który, u którego w trakcie przesłuchania zabezpieczone zostały narkotyki i to w sporych ilościach.
Znaleziono ponad trzysta porcji metamfetaminy, dwadzieścia porcji marihuany, tabletki ekstazji oraz przedmioty służące do dzielenia narkotyków na porcje. Policjanci udowodnili, że legniczanin handlował narkotykami. Trzydziestodwulatek usłyszał zarzuty związane z handlem i posiadaniem narkotyków oraz paserstwem. Za handel i posiadanie znacznej ilości narkotyków grozi mu do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Wobec mężczyzny zastosowano środek karny w postaci trzymiesięcznego aresztu.